Czy właśnie nagrałam większość denka bez mikrofonu podłączonego do kamery, mimo tego, że jest na kamerze? Tak. Zaczynamy od nowa. Wydaje mi się, że zacznę od nowa, bo jednak jakość z mikrofonem jest kompletnie inna, więc robię mały restart. Jeżeli teraz będę mówiła trochę mniej, to wybaczcie, ale już się nagadałam o tych kosmetykach wszystkich. Pokażę Wam, ile już zrobiłam. Przegadałam wszystkie te kosmetyki. Więc... No dobra, zaczniemy jeszcze raz. Już tak ładnie nie będę tego oglądała? Układała, bo mi się nie chce, więc taki jest trochę bałagan. Zacznę od wacików, które zużyłam. Te są z Action, tylko ostatnio nie widziałam ich, więc nie wiem, czy je wycofali, czy może czasowo ich nie ma. Są bardzo fajne, na dziale dziecięcym są do znalezienia za euro czy euro 50. I też mam, to kupuję w takiej dużej drogerio aptece. Tu ich jest 180, one są takie prostokątne, spore. I wczoraj kupiłam sobie taką nową paczkę, bo mi się powoli kończą i tam gdzieś kiedyś kupiłam, bo nie było innych, takie mało okrągłe. I jakoś tak zmywanie makijażu tymi małymi okrągłymi to już nie jest to. <laughs> Tutaj wiecie, mam takie całe, takie raz, dwa, nie ma, można później przejść do pianki, czy do żelu, czy do czegokolwiek. A z tymi małymi tak się człowiek bawi i tak się wiecie. No ale to było spoko. Szampon do włosów Head and Shoulders to jest 900 ml. Kupiony kiedyś w Biedronce za 20 parę złotych, rodzice mi kupili. I moja skóra głowy uznaje tylko wyłącznie ten szampon na dłuższą metę. Próbowałam z takimi bardziej naturalnymi, no ale nie wyszło. Jakby skóra głowy mówi nie, więc trzeba do tego wrócić. Kupuję zawsze tą wersję klasyczną, wtedy każdy może użyć, nie ma, że komuś zapach nie pasuje. Wydaje mi się, że teraz będzie szybciej, bo ja tu już raz przeszłam, więc teraz mniej będę mówiła o każdym produkcie. Pianka do golenia, a raczej żel do golenia z Gillette Satin Care. To jest taka ta niby dla kobiet, chociaż to nie ma żadnego znaczenia. Ja miałam tutaj wersję z aloesem i teraz kupiłam z migdałem. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzało, ale wiecie, pianka to pianka, działa. To tyle. Następnie mam płyn micelarny z Garniera, ten różowy, klasyczny. Ja kupuję zawsze ten lub ten z Lidla na zmianę. Jak widać, tego to już jest troszkę mało. Z tego, co widziałam, jest też w Belgii, więc się z tego bardzo cieszę. Cenowo to jest tańsze, a według mnie działa tak samo, nie podrażnia, czy to oczu, czy w ogóle. Więc kupuję, jeżeli ten, to na promocji, albo ten, jak ten się skończy. Zapomniałam, że też mam gąbkę do makijażu, ona jest chyba z Biedronki, z jakby wiecie, już zużyta i trochę śmierdzi, więc położyłam ją na bok, ale była bardzo spoko. Z Biedronki, nie wiem, czy powiedziałam. Więc wiem, że mam więcej, bo mama kupiła mi, jak były chyba takie na walentynki.
Poprosiłam ją w takich serduszkach, takie zestawy, to mi trochę przywiezie tych gąbek, jak będą tutaj na wakacje. Następnie pianka do mycia twarzy z Nacomi, wersja borówkowa. Zapach może komuś przeszkadzać, bo jest dość intensywny. Akurat mi w ogóle nie przeszkadzał. Mega, mega wydajna pianka. Ja ją chyba z roku używałam i w sumie wydaje mi się, że ona jakby była już po terminie i już ją wylałam, bo coś mi nie pasowało. Wydaje mi się, że coś się zrobiło nie tak z formułą, ale naprawdę długo ją miałam i była bardzo, bardzo fajna. I chyba za 20 parę złotych, więc się mega opłaca. Coś, czego nie polecam, mimo tego, że jest mega tanie, to jest to mydło. Ja je kupiłam w Action, nie wiem, czy też w Polsce w Action jest. Mydło lawendowe. Ten zapach lawendy był mega sztuczny. Wydaje mi się, że mydło nie było aż takie wydajne i to przez to używałam go więcej. No i nie podpasowało mi. Jakby jeżeli chodzi o mydło, jeżeli ktoś już jakby wie, to ja zawsze ten Joop wanilia i cynamon. Cynamonu jest w ogóle nie czuć, jakby ja cynamonu nie lubię. I tutaj od lat używam i jest mega wydajny. Też mi się wydaje, że ten zapach waniliowy jest bardziej wydajny niż inne, które kiedyś testowałam. Chyba jakieś z zapachu bzu miałam, czy coś takiego. I ten jest zawsze najlepszy, więc zawsze kupujemy w Polsce kilka takich butelek lub kilka takich, wiecie, saszetek i przelewamy do butelek, które już mamy. Więc to polecam, tego nie. Pasta do zębów to taka, wiecie, typowa Oral-B. Szału nie było, zapach był taki ok. Wydaje mi się, że jakby to uczucie podczas mycia zębów nie było moje ulubione i nie będę wracała do tej aktualnie, do tej konkretnej pasty. Tu mam całą stertę takich, wiecie, próbek, saszetek i maseczek. Szybko przez to przebrniemy. Ziaja, kuracja dermatologiczna AZS, krem kojący, nawilżający. Nie mam żadnych wspomnień o tej próbce, więc chyba po prostu była taka, wiecie, ok. Ani zła, ani dobra, ok. Ta próbka z Bielendy Eco Sorbet krem do twarzy. Ona była bardzo mocno perfumowana, jeżeli chodzi o te maliny. I to było dla mnie na nie. Wydaje mi się, że jakby formuła była ok, ale zapach był dla mnie zbyt mocny na takie, wiecie, codzienne używanie. Też produkt, który zostaje na twarzy. Z tą pianką one ją zmywasz i tego nie czujesz, a to jednak jakby, no tak jakoś tak jest wokół ciebie cały czas. Później mamy próbki z Dr. Jart. To było, dostałam kiedyś w Sephorze. One były razem. Jest serum i jest krem.
Nie mam też jakby zbyt dużo wspomnień, jeżeli chodzi o te próbki. One chyba nie były zbyt super. Jakby, a kosmetyki są dość drogie, więc ja bym jednak nie wydawała chyba na nie kasy. Następnie Bielenda Eco Nature, masło do ciała nawilżające, taka próbeczka. Próbka. Z tego co widziałam, to jeszcze jest w sprzedaży, ale nie wiem, czy z tą linią jakby nie wycofują jej, bo mam też maseczkę, której już nie mogę znaleźć jakby dostępnej, żeby ją kupić, więc maska była ogólnie spoko. Ta próbka do ciała była no nawet fajna, jakby zapach był fajny i się dość dobrze wchłaniało, dość szybko jak na masło, więc w sumie polecam. Tu mam maseczkę z rokitnikiem, którą pokazuję dość często. To jest pół tej maseczki. Nie pamiętam nazwy firmy niestety. A nie, Cos Nature, Cos Nature. To z tej firmy właśnie taka bardzo fajna, przyjemna, otulająca, kremowa maseczka. Taka właśnie, wiecie, żeby odstresować twarz, taką tak kojąca. Bardzo, bardzo fajna. I chyba 6 zł za takie, wiecie, dwie cząstki, gdzie jedna starczy na dwa razy tak naprawdę, więc spoko. Maseczki w płachcie lub płacie, zależy kto jak wymawia. Ta jest z Lidla, ona była ok, była dobrze nasączona, tylko nie pasował mi kształt twarzy, kształt maseczki do mojej twarzy, bo była zbyt blisko oczu, przez co jakby dla mnie to nie było takie, wiecie, idealne, ale za 7 zł w Lidlu. Ta znowu była z Action za pewnie jakieś euro. Ona była ok, mega nasączona i taka trochę aż taka śluzowata trochę, <laughs> tak mi się trochę kojarzy. Ale nie, ogólnie była ok. I ostatnia to jest Garnier Skin Active z witaminą C. Ją kupiłam kiedyś przejeżdżając przez Niemcy w Rossmannie. Ona była spoko, z tego co pamiętam, więc to tyle. A, jeszcze mam jedną maseczkę z Isany, taką wiecie, zwykłą, nawilżającą, która też była spoko. <laughs> Mój ulubieniec, jeżeli chodzi o balsamy do ust, czyli Tisane Classic. On jest wylizany do końca, tu już nic nie ma. Mam kolejny słoiczek otwarty. I kiedyś sobie kupię taki ten w tubce, który ma być tą samą formułą, bo jest też taki w sztyfcie, ale chyba ma trochę inną formułę. Więc na razie nie mam mnóstwo balsamów do ust, ale kiedyś... Ciężko dzisiaj idzie nagrywanie, powiem Wam, <laughs> masakrycznie ciężko. Kamera mi się wyłączyła, bo bateria padła i zostało mi teraz 8 minut miejsca na karcie pamięci, więc jedziemy. Pokazywałam balsam Tisane, że jest moim ulubionym. Na razie nie kupuję nowego, znaczy nie, mam już nowy, ale też kiedyś kupię taką wersję w tubce, bo ona też jest świetna. Kremy do rąk z L'Occitane są moimi ulubionymi. Ten zapach nie był jakiś super wybitny, ale na pewno sobie kupię z tych kremów, tych małych ponownie.
Z L'Occitane również ten Ultra Rich Body Cream. On jest taki gęste masło do ciała, ale super nawilżający, idealny na zimę. Ładny zapach, taki przyjemny. Kupiłabym ponownie albo taką wersję, albo trochę może większą. I krem pod oczy Origins Ginseng Refreshing Eye Cream to Brighten and Depuff. Taka malutka 5 ml wersja. Powiem, że spoko, jakby starczyło mi na mega długo, spoko krem. Teraz używam taki z... Próbuję zobaczyć Pure by Nature? Clochee. Clochee? Chyba Clochee. Taki rozświetlający. Trochę podobnie działają, więc tamten jest tańszy. I teraz idziemy w kolorówkę. Mam trzy tusze do rzęs. Jeden jest z Gosha Pink Power. On był taki, nie wiem, czemu go wącham, taki był poprawny, jakby nie był świetny. Ten z Bambi, L'Oreal Bambi Eye False Lash. Myślałam, że będzie lepszy, a jakoś mi nie podpasował. Jest mega gruba szczota z takimi krótkimi włoskami. Trochę nie dla mnie. I jeden z moich ulubionych jak na razie tak naprawdę, Maybelline Sky High tusz do rzęs. Naprawdę fajnie się sprawdziło, jeżeli chodzi o taki, wiecie, codzienny tusz do rzęs. Więc to jest na tyle. Korektory pod oczy. Ten z Eveline, który... Mój główny problem to jest zapach. Zapach jest mega sztuczny. I też czasami jakby, jak jest to nowe, to coś, tak wiecie, samo z siebie wychodziło, właśnie chciało trzymać w środku. I ogólnie jest dość duży ten aplikator, więc no nie wiem, jakoś szału nie ma dla mnie. Ja jednak wolę mój Catrice True Skin, którego aktualnie nie mam, bo się pokończyły mi. A ten z Catrice Cover Plus Care, ten miał, teraz to ma w ogóle straszny zapach. On nie był jakiś super, a on też nie był super, był taki poprawny. A też ani aż jakoś tak super nie krył. No nie, te dwa nie. Puder do twarzy z Ecocery, to był puder jęczmienny. On był też w moim denku, bo widać po tych liniach. Kompletnie zużyty. Do niego ponownie nie wrócę, bo był też trochę za biały i jakoś chyba za bardzo wysuszał mi cerę, tak mi się wydaje. Zużyłam bronzer. Bronzer jest z Paese, kolor Natural. To było kiedyś w Lidlu. Kupili mi rodzice i później przywieźli, czy tam jak byłam na święta, może to wzięłam. Jedyny minus to dość krótka data ważności, bo to było ważne do kwietnia i musiałam szybko zużywać. I mam jeszcze teraz rozświetlacz, który też zużywam już po dacie, ale próbuję go zużyć, dopóki jeszcze w miarę działa, więc... Ale bronzer był spoko, więc... Konturówka do ust z Etos w kolorze Nude is My Passion z Etos, to jest taka drogeria w Holandii. Zużyta do końca. Bardzo spoko są te kredki, więc jak ktoś miałby okazję, to polecam sobie właśnie te ich marki kupić kredki. I mam aż 3 kredki do brwi z Eveline. Wydaje mi się, że jedna wyschła. Ta jest pusta. Ta wyschła, tak, bo tu jest trochę, ale to było wyschnięte, już jakby nie rysowało w ogóle. To jest Eveline Micro Precise Brow Pencil w kolorze 03 Dark Brown. I to też jest pusta. Są dwie puste. Więc dwie puste, jedna wyschnięta. Bardzo, bardzo, bardzo je lubię. I jak mama będzie jechała, to też już zamówiłam w Hebe i mi przywiezie. Chyba tam ze dwie zamówiłam. Bo bez nich jest mi smutno. <laughs> Koszyk jest pusty. Mam nadzieję, że się wszystko dobrze nagrało tym razem, że Wam się denko podobało. Dajcie znać, jeżeli te produkty znacie. I to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Widzimy się za tydzień na tym samym kanale. Pa, pa.